Czy Seher w końcu zaskoczy Yamana, czy intrygi Canan wszystko zawiodą? Dowiedz się, co wydarzy się w odcinku trzysta sześćdziesiąt jeden tureckiego serialu Dziedzictwo, który można oglądać od piętnastej pięćdziesiąt pięć w dniu wtorek pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na T V P jeden. W odcinku trzysta sześćdziesiąt tureckiego serialu Dziedzictwo Canan dowiaduje się, że tego wieczoru Seher planuje niespodziankę dla Yamana i aby ją zrujnować, nie może wymyślić nic innego, jak tylko celowo spaść ze schodów, tak aby się zraniła i żeby nie mogli nigdzie pójść. Czy Canan zdoła zrujnować niespodziankę Seher? Krótko, co się wydarzy w odcinku trzysta sześćdziesiąt jeden. Yaman od pewnego czasu zauważa, że Seher zachowuje się inaczej niż zwykle. Jej spojrzenia są pełne tajemnicy, a uśmiechy jakby skrywają coś więcej. Jej nagłe zniknięcia i tajemnicze rozmowy przez telefon nie dają mu spokoju. Co ona przede mną ukrywa? Zastanawia się, spoglądając na nią z ukosa podczas kolacji. Jego serce bije szybciej z każdą chwilą niepewności. Czy Seher planuje coś szczególnego, czy może coś jest nie tak? Seher tymczasem przygotowuje niespodziankę, która ma na zawsze pozostać w pamięci Yamana. Przegląda po raz ostatni wideo, które z miłością dla niego stworzyła. Jej oczy błyszczą z ekscytacji. Kiedy w końcu wyjdzie na to spotkanie? Moje serce bije jak szalone. Myśli, nie mogąc się doczekać chwili, gdy zobaczy jego reakcję. Jednak nie wszystko idzie zgodnie z planem. Podstępna Canan knuje intrygi, które mają zniweczyć plany Seher. Tymczasem Zuhal, nie ufając Canan, udaje się włamać do jej telefonu. Jej serce zamiera, gdy odkrywa podstępne plany Canan. Więc to tak, muszę coś z tym zrobić. Decyduje, zaciskając zęby, w tym samym czasie Yaman postanawia działać. Muszę dowiedzieć się, co Seher przede mną ukrywa, myśli, chodząc nerwowo po gabinecie.
Dzwoni do Nedima. Odwołaj dzisiejsze spotkanie, mówi stanowczo. Nedim jest zaskoczony. Ale panie Yamanie, to bardzo ważne spotkanie. Nie możemy go przełożyć, odpowiada z niepokojem. Yaman jednak nie ustępuje. Dziś mam ważniejsze sprawy niż biznes. Zrób, co mówię, kończy rozmowę. Nagle drzwi się otwierają i wchodzi Seher. Jej twarz wyraża rozczarowanie. Słyszałam, że odwołałeś spotkanie. Co się stało? Pyta z troską. Yaman unika jej spojrzenia. Nie mam na to ochoty. Myślę, żeby zostać w domu i odpocząć, odpowiada chłodno. Seher czuje, jak grunt usuwa jej się spod nóg. Nie, jeśli zostanie w domu, cała niespodzianka się nie uda. Panikuje w myślach. Zrozpaczona, idzie do pokoju Yusufa. Siada na łóżku i złości się na siebie. Wszystkie moje starania na marne. Moja niespodzianka zostanie anulowana, mówi, czując łzy w oczach. Yaman zawsze znajduje sposoby, by mnie zaskoczyć, a ja? Kiedy w końcu próbuję, wszystko się sypie. Nie poddając się, Seher postanawia zadzwonić do kapitana jachtu. Tak, on nie pójdzie na spotkanie. Nasz plan się zawalił, mówi z rezygnacją. Nie, nic nie da się zrobić. Przełożymy to na inny dzień, dodaje smutno. Nie zdaje sobie sprawy, że Yaman słyszy jej rozmowę zza drzwi. Jego oczy zwężają się podejrzliwie. Z kim ona rozmawia? Jaki plan się zawalił? Zastanawia się, czując narastającą frustrację. Skoro tak, pójdę na to spotkanie i dowiem się, co przede mną ukrywa Seher. Decyduje z determinacją. Tymczasem Zuhal nie traci czasu. Wezwała młodego informatyka, który pomoże jej włamać się do telefonu Canan.
Çiçek przedstawia go jako przyjaciela Zuhal z Londynu. Przyleciał tu, by mnie odwiedzić i zobaczyć, jak się miewam, mówi z uśmiechem. Canan patrzy na niego podejrzliwie, ale nie podejrzewa niczego złego. Çiçek, wiedząc, że Canan uwielbia masaże, proponuje jej chwilę relaksu. Wiem, że ostatnio byłaś zestresowana. Może masaż ci pomoże? Sugeruje. Canan nie potrafi odmówić. To świetny pomysł. Dziękuję, odpowiada z wdzięcznością, podczas gdy Çiçek masuje Canan, Zuhal pod pretekstem zapomnianych tabletek wymyka się i zabiera jej telefon. Młodzieniec szybko odblokowuje urządzenie. Gdy Zuhal przegląda wiadomości, jej twarz blednie. To niemożliwe. Ona naprawdę knuje przeciwko Seher. Szepcze do siebie, Seher wraca do sypialni i z ulgą dowiaduje się, że Yaman jednak pójdzie na spotkanie. Jej serce wypełnia radość. Udało się, niespodzianka się powiedzie, myśli, nie kryjąc uśmiechu. Nie wie jednak, że Yaman postanowił ją śledzić, by dowiedzieć się, co przed nim ukrywa. Yaman zaczyna wychodzić, ale nagle zdaje sobie sprawę, że zapomniał portfela. Wraca po niego i natrafia na Seher nakładającą szminkę. Jej usta lśnią w świetle, a on nie może oderwać od niej wzroku. Wychodzisz gdzieś? Pyta z pozorną obojętnością. Seher odwraca się zaskoczona. Nie, nigdzie się nie wybieram. Po prostu chciałam się trochę odświeżyć, odpowiada, ukrywając zdenerwowanie. Canan, po masażu, czuje się odprężona. Jednak jej spokój nie trwa długo. Widzi, jak Seher przygotowuje się do swojej niespodzianki. Postanawia zrujnować jej plany. Seher, właśnie dzwonił Fikre. Mówił coś o operacji Melajka. Chciałby z tobą porozmawiać, mówi z udawanym zmartwieniem. Seher marszczy brwi.
Naprawdę? Muszę do niego zadzwonić, odpowiada z niepokojem. Gdy Seher rozmawia przez telefon z Fikretem, Canan niepostrzeżenie wyciąga jej portfel z torebki. Idź, Seher, idź do Fikreta. Niech Yaman zobaczy, jak jego żona się zachowuje i z kim się spotyka. Wywołam skandal, myśli z triumfem. Canan dzwoni do Yamana. Yamanie, chciałam ci tylko powiedzieć, że Seher wyszła z domu bardzo elegancko ubrana. Myślałam, że spotka się z tobą, ale w pośpiechu zapomniała portfela. Pomyślałam, że powinieneś o tym wiedzieć, mówi słodkim głosem. Yaman czuje, jak jego serce przyspiesza. Seher powiedziała, że nie wychodzi z domu. Co się dzieje? Zastanawia się zaniepokojony. Canan uśmiecha się do siebie. Wszystko idzie zgodnie z planem. W tym samym czasie Zuhal, posiadając dowody przeciwko Canan, wchodzi do jej pokoju z telefonem w ręku. Teraz mam cię w garści, Canan. Albo zaczniesz działać według moich zasad, albo wszyscy dowiedzą się o twoich intrygach, mówi stanowczo. Canan blednie. Co chcesz zrobić? Pyta drżącym głosem. Yaman, pełen niepokoju, wraca przed rezydencję. W ostatniej chwili widzi, jak Seher, ubrana w piękną suknię, wsiada do taksówki. Dokąd ona jedzie? Pyta siebie, zaczynając ją śledzić. Duygu i Ali ponownie popełnili błąd. Zamiast poszukiwanych przestępców, zatrzymali niewinnych ludzi. Duygu jest sfrustrowana. Nie możemy ciągle popełniać takich błędów. Mówi z irytacją. Postanawia wyjść na spacer, by ochłonąć. Podczas spaceru zauważa, że drzwi pokoju starszej pary są otwarte. To dziwne, myśli. Podchodzi, by sprawdzić, co się dzieje. W środku widzi kobietę, która pakuje ogromną ilość słoików z kiszonkami.
Jej zachowanie jest podejrzane. Czy coś się stało? Pyta ostrożnie. Kobieta podskakuje z zaskoczenia. Nie, wszystko w porządku, odpowiada nerwowo, wychodząc na zewnątrz, Duygu widzi męża kobiety. Jego zachowanie również budzi jej podejrzenia. Nagle przypomina sobie rysopisy poszukiwanych przestępców. To oni, uświadamia sobie z szokiem, decyduje się działać. Proszę się nie ruszać. Jestem policjantką, mówi stanowczo, wyciągając odznakę. Kobieta próbuje uciec, ale Duygu ją zatrzymuje. W tym momencie mąż kobiety wyciąga broń i celuje w głowę Duygu. Odłóż broń, bo strzelę! Krzyczy. Serce Duygu bije jak szalone. To koniec, myśli, nagle zza rogu wybiega Ali. Odłóż broń, jesteś otoczony, krzyczy, celując w mężczyznę. Po chwili napięcia przestępca poddaje się. Dziękuję, Ali, szepcze Duygu, gdy kajdanki zatrzaskują się na nadgarstkach przestępców. Później, przypadkowo, Duygu słyszy rozmowę Ali z starszym panem z hotelu. Nie pozwolę, by Duygu oddaliła się ode mnie. Jest dla mnie zbyt ważna, mówi Ali z determinacją. Jej serce mięknie. Czy on naprawdę tak czuje? Zastanawia się, czując ciepło w sercu. Wracają na posterunek. Ali podchodzi do Duygu. Musimy porozmawiać. Zaczyna niepewnie. W tym momencie do pokoju wchodzi Folken. Duygu przypomina sobie słowa Ali i decyduje się na desperacki krok. Podchodzi do Folkana i obejmuje go. Poznajcie się, to mój chłopak, Folken, mówi z uśmiechem. Ali staje jak wryty. Co? Wykrzykuje z niedowierzaniem. Jego oczy wyrażają ból i zdezorientowanie. Duygu odwraca wzrok, tłumiąc łzy. Przepraszam, Ali, myśli, choć jej serce krwawi.
W tym odcinku emocje sięgają zenitu. Tajemnice, intrygi i niespodziewane zwroty akcji sprawiają, że bohaterowie muszą zmierzyć się z własnymi uczuciami i decyzjami. Czy Yaman odkryje prawdę o Seher? Czy Duygu i Ali w końcu wyznają sobie uczucia? Odpowiedzi poznamy w kolejnych odcinkach Dziedzictwa.